Dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. No i słuchajcie, do Pepco wjechały już dekoracje wielkanocne. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. I zaczynamy tutaj od takich pieczątek, bym powiedziała. Za 5 zł możecie zrobić sobie kurczaczka, jajo, króliczka, zajączka. Oczywiście to jest do ciasteczek. Jeżeli ktoś lubi piec, to tu mamy takie miareczki metalowe za 30 zł. Myślę, że się opłaca, bo jest ich 5. Każda ma inny kolor, jak widzicie, i tutaj mamy tak najmniejszą ma 30 ml, większa ma 60 ml. Tak Wam szybko tylko tutaj pokażę. Tu ma chyba 80, 120 i 240, bo może ktoś akurat potrzebuje, to zobaczcie, można sobie kupić do kuchni i macie wszystkie na jednym kółeczku, nic Wam się nie pogubi, no i nie trzeba szukać później, nie? Tak jak ja zawsze szukam, ile to jest, tyle i tyle, a tutaj tylko macie taką miareczkę i już wszystko z głowy. 5 zł kosztują serwetki, później Wam pokażę jeszcze inne, jakie są. Tu możecie również zrobić z dziećmi ciasteczka w takich kształtach za 9 zł i tu mamy za złoty 4, za 4 zł. Foremki do babek już Wam pokazywałam, więc lecimy dalej. Można zrobić ciasto czy jakiś serniczek i zobaczcie go przykryć. Świetne rozwiązania, nic Wam, wiecie, później nie podjeżdża z lodówki, jak włożycie jakąś cebulę, więc super rozwiązanie w dwóch opcjach kolorystycznych za 25 zł. Nie wiem, czy ja mówiłam, ale właśnie mówię, więc 25 zł. No, 25 zł. Możecie kupić sobie prześliczny zielony czajnik. Po prostu kolor jest bomba. Pierwsze, co rzuciło mi się na tej półce, to właśnie ten czajnik. 3-litrowy i kosztuje 70 zł. No kosztuje sporo, ale wiecie, czajnika nie kupujemy codziennie. Czajnik kupujemy sobie raz na jakiś czas, a jeszcze jak się o niego dba, to starcza na dłużej. Tu Wam pokazuję, że są jeszcze takie pudełka do przechowywania ciasta, czy do przechowywania jakichś potraw. Takie blaszki i one kosztują 35 zł, więc myślę, że też świetna cena, bo jest przykrycie od razu. No i też żółte i zielone. Dobra, ale od tej półeczki idziemy dalej. Jeszcze tutaj nie wszystko jest wystawione, akurat dziewczyny zaczynały. A poczekajcie, jeszcze Wam tutaj pokażę te serwetki. Za 5 zł możecie kupić jeszcze takie. Dobra, idziemy dalej. Już trochę jest na półeczce, ale jeszcze dużo jest w kartonach po prawej stronie, bo dziewczyny dopiero wystawiają, ale dobra, ja tu szybko zrobię ścianę, żeby tutaj zaraz im nie przeszkadzać. Tam mamy stroiki i tu Wam pokażę akurat jeden, który leży niżej, bo ciężko mi jest tam dosięgnąć, ale Wam pokażę mniej więcej jakaś cena 35 zł. No i możecie sobie kupić taki stroiczek za 35 zł. Oczywiście można sobie zrobić, ale myślę, że cena 35 zł to jest dobra cena za taki stroik.
Jest dużo tych gałązek, a jak wiecie, same gałązki sporo kosztują. Później mamy tutaj taką dekorację za 8 zł, tulipany, 3 sztuki na takiej kuleczce. Zobaczcie. No tak coś innego, nie? Możecie włożyć do małej doniczki i też będzie fajnie wyglądało. Mamy koszyczki do święcenia jajeczek i on jest taki, wiecie, że to on się tak wygina, 10 zł kosztuje. Taki jakby plastikowy. Pokażę Wam ten na dole, ten na dole jest bardzo ładny. Ten kosztuje 10 zł, też taki plastikowy, no ale tutaj jest piękny. Bardzo mi się podoba. To nie jest plastik, to jest z takiego sznurka zrobione. I już zerkniemy, jaka jest cena. Cena to 20 zł, więc myślę, że bardzo fajna cena za taki koszyczek. I macie w kolorze białym, no i w kolorze takiego drewna. Który bardziej Wam się podoba? Mi się <laughs> wydaje, że jeden i drugi ładny, chociaż ja ostatnio to <sighs> do tego drewna to mam taki sentyment, że coraz więcej rzeczy u mnie w domu drewnianych. 15 zł kosztuje taki dla dzieciaków, czy nawet na później, żeby miały w czym sobie zbierać jajeczka. Też myślę, że fajnie. No a te koszyczki mogą służyć też do dekoracji, nie musicie ich akurat zanosić do kościółka i święcić jajek. Dobra. 25 zł taki zajączek, złoty, leciutki, nie jest ciężki. Za chwilę Wam pokażę jeszcze większego. Jak widzicie, <laughs> tylko te zajączki są wystawione, ale przyjadę tutaj może jutro albo pojutrze i zobaczymy, co tu dziewczyny mają, bo mają w kartonach, ale no zaraz zresztą zobaczymy. Grzebne jeszcze w kartonach. 10 zł kosztuje taka kurka. I na razie stoją tylko dwie. Dobra, jak jesteśmy już tutaj, poczekajcie, bo boję się, że to jest... Dobra, o, pazury sobie dzisiaj zrobiłam. Pazury sobie dzisiaj zrobiłam i już mam spokój na 3 tygodnie. Dobra, 5 zł, 12 jajeczek większych. Takie kolory. I mniejsze, zobaczcie tutaj mniejsze 30 stuk, 30 stuk za 5 zł. Za 5 zł i można sobie samemu zrobić fajne stroiki. Ja kupowałam w tamtym roku takie jajeczka i też robiłam. 20 zł za zająca to naprawdę świetna cena, bo jak pójdziecie do innych sklepów, to jest po prostu szok. Takie zajączki stoją po 5 dyszek przynajmniej. I to nie mówię o jakiejś, wiecie, <laughs> Home and You, bo tam to już w ogóle bomba, no ale wiadomo, że w ogóle Home and You to ma tak piękne dekoracje, że jak ja tam wchodzę, to mało nie padnę. Ten kosztuje 25 zł, dobrze widzę? Poczekajcie, poczekajcie. Tak, 25 zł i zobaczcie, możecie sobie kupić dwa. No i jeden sobie taki większy stoi, drugi mniejszy. I teraz pokażę Wam kury, ale kury to są po prostu cudowne. I powiem Wam, że Czaję się, 4 dychy kosztuje, trochę mi szkoda na taką kurę, ale wiadomo, że kupujemy raz na jakiś czas, nie? Zobaczcie, tu możecie wrzucić jaja, super, możecie wrzucić te jajka, które macie pomalowane farbkami, ale możecie też wrzucić różne takie, wiecie, czekoladowe, nie? Tu mamy taką, mi się chyba wydaje, że tamta fajniejsza. Nie wiem, co wy uważacie, biała czy czarna, która wam się bardziej podoba? Do tej możecie tu z góry, jak widzicie, włożyć. I jeszcze sprawdzę, czy cena taka sama. Tak, 40 zł, więc macie takie dwie kury. Dwie kury. Kurczę, ale mnie kusi tamta czarna, ale mnie kusi. No i teraz wam coś pokażę. Zobaczcie, tu zaraz wam pokażę zające, ale to wam pokażę. No tego to jeszcze nie grali. Skrzaty z uszami zająca. Nie wierzę w to po prostu. 10 zł kosztują. <laughs> Bardzo przyjemna jest ta żółta czapka. Ta już troszeczkę inna taka w dotyku. I ta fioletowa też taka sama przyjemna jak ta żółta. No ale no tego to jeszcze nie było. Nie wiem. Nie wiem, kto tutaj to wymyślił. I słuchajcie, zobaczcie na to. Tadam, jaki wielki. <laughs> I też skrzat z uszami królika. Nie, po prostu ja chyba już nie będę tego komentować. Nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. 40 zł kosztuje, chyba im z Bożego Narodzenia zostało. <laughs> Przepraszam. Chyba im z Bożego Narodzenia zostało i uszy doszyli. No, także tak to wygląda. Nie wiem, co to... No zając rozumiem, kura rozumiem, ale skrzat? W Wielkanoc? Dobra, następny. Ten zając jest po prostu bombastyczny. Kosztuje 5 dych, ale on jest naprawdę fajny, bo zobaczcie, bierzecie go tu za głowę. Ciach, pyk, do góry i nogi mu się ruszają, więc możecie zrobić takiego dużego. Jeszcze podejrzewam, że więcej się wyciąga, tylko ja nie mogę tutaj po prostu tego zrobić, bo jedną ręką to jest ciężko, ale jakbym pewnie złapała za nogi, to jeszcze wyższy by był, więc może być taki niziutki i wysoki. I tu mamy panienkę i chłopca z taką piękną kokardką pod szyją. Dobra, pani tu stoi i czeka na swojego właściciela. I zobaczcie, ile tu jest pudełek. Jejku, zamknęliby mnie tak w Pepco na noc, to ja bym tu wszystko wam nagrała. Ach, mamy tutaj takie zajączki i one są takie, jak przejedziecie, to takie, one są takie nieprzyjemne do dotyku, ale wiadomo, że tego się nie trzeba po prostu dotykać, tylko stawiasz i stoi, nie? 12 zł. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że to jest takie, to nie jest takie gładkie. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, z czego to jest. Tu mamy w kolorze fioletowym, tutaj to będą takie pastelowe kolory, tu mamy żółty i jeszcze jest różowy. Dobra, już nie wyciągam, widzicie tutaj. Dobra, niech tu sobie siedzą. Tu mamy same głowy i tu jest taki jakby obrośnięty mchem. Tak sobie siedzi i się patrzy. Okej, i on jest za 7 złotych, za 7 złotych. Mamy jeszcze, jak widzicie, biały.
Biały. Trochę przybliżę, bo tak z daleka to nikt nie widzi, nie? I czarny. Jejku, już się nie mogę doczekać. Przyjadę tutaj, mówię, jutro albo pojutrze i jak już będzie wszystko na półkach, to Wam nagram. Mam <laughs> nadzieję, że to zostanie jeszcze coś, bo wiecie, to szybko idzie. Czekajcie, tego nie będę wyciągać. Tu mamy te kury. Tu może się trochę podniosę i jeszcze coś Wam nagram, ale już nie będę tutaj wyciągać, grzebać. Tu mamy takiego zajączka i on jest taki drewniany. Od razu jak weźmiecie do ręki, to czuć, że to drewno i on jest za 10 zł. Taki troszeczkę inny, nie? Na pewno są różne jajeczka. Tak mi się wydaje, że różne kolory jajeczek. Tu są jakieś pudełka. Tam są złote zajączki jeszcze. No, naprawdę dużo tego dziewczyny mają. Teraz będzie wystawianie. Dobra, koniec Wielkanocy. Tu mamy jeszcze walentynki, bo słuchajcie, walentynki trzeba się cieszyć. <laughs> Walentynkować chciałam powiedzieć. A tu macie lampę piękną za 7 dyszek. Wjechała sobie taka. Zobaczcie, piękna, przeźroczysta, biała, biały abażur, lampa przeźroczysta. No bardzo ładnie wygląda, bardzo mi się podoba. No, także tak to wszystko wygląda. Jeszcze tu mam ciach pyk od góry cyknę. Pamiętajcie, że jeżeli Wam się podobają moje przeglądy, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie coś w komentarzu, jak polajkujecie, może komuś udostępnicie. Pamiętajcie również o subskrypcji, bo ona jest również bardzo ważna. Będzie na 30 tysięcy subskrypcji, będzie cudowne rozdanie. Także życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć. Buziaczki.